Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. W tym dziesięciolitrowym bagbagu mam wszystko, czego potrzebuję do komfortowego spania w hamaku w lesie. I wiecie, co jest najlepsze? Cały ten zestaw waży mniej niż czteropak piwa. Planuję krótki wypad z nocką w lesie, na który dojdę na własnych nogach, dlatego zależy mi na tym, żeby waga mojego ekwipunku była jak najniższa, ale zanim wybiorę się na tą nockę, chciałbym chociaż raz rozwiesić ten zestaw i zobaczyć, jak będzie działał w praktyce, więc zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, w którym pokażę Wam, co tutaj mam i a, podyskutujemy sobie, a, dlaczego wybrałem ten ekwipunek. Spoiler alert, większości rzeczy, które tutaj są, niestety nie kupicie. Worek oczywiście jest dostępny na piran kropka p l, ale wiele z tych rzeczy zrobiłem sam, żeby były jak najlżejsze. Aktywnie pracuję nad tym, żeby wdrożyć niektóre z tych rzeczy do produkcji i są na razie w fazie testów, jak widzicie. Mimo wszystko miło będzie wymienić z Wami spostrzeżenia, zwłaszcza z osobami, które mają więcej doświadczenia, jeśli chodzi o spanie w hamaku. Bierzmy się do rozpakowywania, opowiem Wam, co tutaj jest. Tak jak wspomniałem, zestaw waży mniej niż czteropak piwa. Z ciekawości zważyłem czteropak piwa, to dwa tysiące sześćdziesiąt gramów, czyli dwa kilogramy sześćdziesiąt gramów. Mój zestaw waży tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt i to bez kilku gramów. E, byłby jeszcze lżejszy, ale dziś dodałem jedną ważną rzecz przed wyjściem z domu. Oczywiście ważyłem bez worka, bo wszystkie elementy zestawu najprościej będzie wcisnąć na dno plecaka i w ten sposób oszczędzić jeszcze trochę gramów, plus lepiej rozłoży się ta cała waga po naszym plecaku. Więc co my tutaj mamy? Przede wszystkim hamak, podpinka, tarp i w sumie najważniejszy element, który zainspirował mnie do tego, żeby w ogóle spróbować zrobić ten zestaw najlżejszym jak się da, czyli kilt. I może od tego kiltu sobie zaczniemy. To jest oczywiście top kilt, czyli kilt, który idzie na górę. Podpinka hamakowa zazwyczaj jest nazywana underkiltem, bo idzie na dół hamaka. Czym jest kilt? No, w sumie jest to taka wariacja na temat koca, a może bardziej śpiwora. Nie umiem ocenić, bo nie jest ani tym, ani tym, jest tym i tym po trochu. Zwróćcie uwagę, że gdybyśmy mieli normalny śpiwór, to albo byłaby to na przykład mumia, czyli wsuwamy się do środka, zapinamy, mamy kaptur, jesteśmy opatuleni. W przypadku śpiwora typu koc możemy go rozsunąć od boku i nawet gdybyśmy chcieli rozsunąć do końca i się nim nakryć. Tutaj mała dygresja, wydaje mi się, że jeśli zaczynacie przygodę z outdoorem, nie ma żadnego wstydu w tym, żeby kupić sobie na początek tani śpiwór typu właśnie koc. Jest bardzo przydatny później, e, jeśli kupicie sobie na przykład drugi śpiwór typu mumia i nadal będzie w nim za, wam za zimno, można się zawsze tym drugim przykryć, e, jeśli tylko oczywiście chce wam się go dźwigać. Żeby zrozumieć, o co tutaj chodzi, musimy cofnąć się do odcinka o hamakach, kiedy opowiadałem wam, że ile osób tyle teorii i ile osób tyle trendów i że trendy cały czas się zmieniają.
E, no i przez jakiś czas trend był właśnie taki, żeby iść w te top quilty, bo one nie marnują nam izolacji. E, o co chodzi? E, gdybyśmy mieli zwykły e, właśnie śpiwór, e, typu na przykład mumia i leżelibyśmy na plecach, to cała ta izolacja, która jest, cała ta watolina w, na naszych plecach jest zgniatana wagą naszego ciała i ona się marnuje, bo ona nic nie robi, a stamtąd jest wypchnięte całe powietrze, czyli, czyli nas nie izoluje, czyli nie działa, czyli teoretycznie całą tą izolację niepotrzebnie dźwigamy i niepotrzebnie zabraliśmy z domu. No i ktoś wpadł na pomysł, że zrobi top quilt, w którym całej tej izolacji, którą byśmy marnowali, nie będzie. Po prostu, <laughs> więc w tym momencie, jak widzicie, kształt akurat tego konkretnego zakłada na przykład wycięcie całego takiego kawałka. <laughs> W śpiworze mielibyśmy tu zdecydowanie więcej materiału. Tak samo zwróćcie uwagę, że tutaj ta konstrukcja jest taka, że ten top quilt jakby jest zszyty tylko tutaj, więc w nogach jakby, a gdzie tak mocno tego nie będziemy dociskać, na przykład czy to do karimaty, czy to w hamaku, no to jakby to jest złapane, tutaj w nogi będzie nam ciepło. Natomiast tutaj część, którą przykrywamy się jakby na tułowiu, na ramionach, jest taka rozszerzona, więc działa trochę jak koc. Tutaj powinien jeszcze być taki ściągacz, którym można się dodatkowo tak skokonić, opatulić, ale stwierdziłem, nie będę go wszywał, bo yy, tak, ten top quilt uszyłem sam na podstawie filmu, który znalazłem w internecie. Podlinkuję Wam całkiem spoko tutorial. Oczywiście nie użyłem tych materiałów, których ktoś używał tam. Mam tutaj zwykłą ocieplinę, mam tutaj nylon wodoodporny, jest dwustronnie impregnowany, więc teoretycznie mogłoby na mnie padać i nie powinienem przemoknąć. A od środka dałem sobie polarek, żeby było milusio. Przez co niestety ten top quilt waży więcej niż powinien ważyć, ale jest milusi, cieplutki i wydaje mi się, że spokojnie tak do dziesięciu stopni powinienem mieć komfort. Mogę się mylić, być może jest to wyżej, być może jest to piętnaście stopni. W sumie od tego zaczęła się cała historia z całym tym zestawem, bo stwierdziłem, dobra, na następnej nocce w lesie korzystam z hamaka, sprawdzimy, jak działają top quilty. Więc stworzyłem sobie taki eksperymentalny, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gdybym wziął zwykły śpiwór z domu, prawdopodobnie wyspałbym się tak samo dobrze, Ale byłby lżejszy. <laughs> Niemniej jednak zakładam, że ten top quilt pozwoli mi spać nawet na jesień. Mam nadzieję, że z resztą ekwipunku, jak go sparuję, będzie mi w nim komfortowo nawet w chłodniejsze noce. To jest do sprawdzenia. Tak jak wspomniałem, jest jeszcze druga strona medalu, bo jest też opinia oczywiście osób, które są śpiworowcami, <laughs> że tak to powiem. I oni twierdzą, że fajnie, tak, no nie nosisz tej izolacji, ale co jak się obrócisz? I faktycznie, jak niektórzy śpią w top quiltach takich typowo kupnych, to tam są całe systemy, które pozwalają ten top quilt w ogóle przypiąć sobie na przykład do materaca, jak ktoś śpi w namiocie, żeby tam z tego top quiltu nie wyjechać. Więc w tym momencie to nie przypomina już top quiltu tak bardzo, jak przypomina taki śpiwór with extra steps, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Więc w tym momencie tutaj widzę też rację ludzi, którzy śpią w śpiworach, zwłaszcza jak ktoś się dużo wierci w ciągu nocy, to widzę tutaj dużą zaletę jednak śpiworów, że jakby się nie obrócili, to wtedy i tak mają z każdej strony tą izolację. I ja raczej się nie wiercę dużo, ale jestem zmarzluchem, więc bardzo, to bardzo zależy mi, żeby w nocy było mi ciepło. Patrząc na to, jak puchaty wyszedł mi ten top quilt, to <laughs> wydaje mi się, że jest duża szansa, że teraz w lato, nawet jak będzie chłodniejsza noc, to się w nim ugotuje. Idziemy dalej. Druga najważniejsza rzecz w spaniu w hamaku to hamak. W sumie to pierwsza najważniejsza rzecz, przepraszam. Pierwsza najważniejsza rzecz to hamak, jak się śpi w hamaku. I tutaj nie zaskoczę Was, mój ultralekki hamak e, uszyty z materiału, z którego zazwyczaj szyłem spadochrony. E, akurat ten element ekwipunku ma własny pokrowiec, e, kilka gramów to dodaję na pewno, ale dzięki temu mogę go z tego zestawu szybko wyjąć i sobie go używać poza tym zestawem. Myślę, że docelowo uszyję jeszcze sobie kilka takich, plus jest to jeden z produktów, o których gadam z taką firmą, której nazwa zaczyna się od T i kończy na Tigerwood, żeby jednak wprowadzić je do produkcji, bo wydaje mi się, że czegoś takiego nie ma w Polsce. Ten hamak waży mniej niż dwieście gramów. Jeszcze jedna ważna uwaga. Będzie mi bardzo łatwo utrzymać w tym wszystkim niską wagę, bo sam jestem niski i jako obywatel kompaktowy nie potrzebuję Bóg wie jak długiego hamaka, Bóg wie jak długiej podpinki, Bóg wie jak długiego śpiwora, wiecie, o co chodzi. Generalnie obcinając też długość tych wszystkich elementów, jestem w stanie obciąć wagę. Gdybym był wyższy, na pewno wybrałbym raczej komfort niż niższą wagę ekwipunku, bo to jest giga, giga, giga ważne, żeby ten ekwipunek działał tak jak trzeba, po prostu żebyście nie marzli w nocy. Marznięcie w nocy jest słabe. Opowiem Wam kiedyś historię, jak raz zmarzłem w nocy i do dziś tego żałuję. Mam tu taśmy, które nie są jeszcze docelowymi. Zamówiłem coś bardzo, bardzo fajnego. Jak to będzie działało, to również wprowadzimy do sprzedaży najlżejsze taśmy w Polsce, bo możemy. Tyle o hamaku. Idźmy dalej. Podpinka, prawdopodobnie najważniejszy element po hamaku. Zaryzykuję stwierdzenie, że izolacja od dołu jest ważniejsza od izolacji od góry. A to dlatego, że jak kładziemy się w hamaku, to wiatr zaczyna nam owiewać delikatnie nery. I o ile jak korzystacie z hamaka tak jak ja, czyli po prostu rozwieszacie sobie gdzieś w ciągu dnia, chwilę sobie tam wisicie, jest fajnie, spędzacie sobie gdzieś czas, potem się zbieracie, idziecie do domu, do ciepłego łóżeczka, to jest spoko. Tak można korzystać z hamaka, ale jeśli zostajecie w hamaku na nockę, musimy się jakoś odizolować od dołu. I w wersji taniej korzystamy chociażby z jakiejś karimaty, maty samopompującej, generalnie czegokolwiek, co jesteśmy w stanie wsadzić do hamaka i się dopiero na tym położyć, żeby nam właśnie ten wiatr nie smagał bezpośrednio korzonków. Natomiast w wersji dużo droższej, ale też znacznie, znacznie wygodniejszej jest podpinka. To jest samoróbka, również z ociepliny podobnej do tego, co mam w moim Top Kilcie. Natomiast nie polecam Wam robić chyba podpinek samemu, bo ta wyszła ogromna. Zapytacie, dlaczego umieściłeś ją zatem w swoim zestawie? A no dlatego, że zważyłem też podpinkę z Tiger Wooda i pokusiło mnie, żeby jednak wziąć tą, bo była pięćdziesiąt gramów lżejsza, ale <laughs> objętościowo to jest masakra. Zastanawiam się cały czas, jakby jeszcze nie przetworzyłem do końca, czy chcę zostawić tą podpinkę. Wiem, że działa, bo już w niej spałem. Zrobiłem ją kiedyś na nockę z Magdą. Ona spała właśnie z podpinką Tiger Woodową, która wiedzieliśmy, że działa i jest dobra. Poświęciłem się, stwierdziłem, dobra, ja śpię w samoróbce. Powiem Wam, było naprawdę fajnie. I tak, cały czas się zastanawiam nad tym, czy jednak do tego zestawu, jeśli oczywiście będę na tej nocce sam, nie dać jednak tej Tiger Woodowej podpinki, bo dużo lepiej się kompresuje, nie nosi się takiego wielkiego czegoś. W każdym razie tam jest zastosowana, jeśli dobrze pamiętam, ocieplina Apex. Ja mam wersję dwa zero. To jest już dosyć sensowna ocieplina stosowana przez kilku innych producentów też w Polsce.
i jest na pewno sprawdzona. Jeśli się nie mylę, ona ma rating do dziesięciu stopni. Mogę się mylić, sprawdźcie to sobie na stronie. Zostawię Wam w ogóle linki w opisie do wszystkiego, co Wam polecam z oferty Tiger Wooda, gdybyście sobie podobny zestaw komponowali. Oczywiście nie będzie tak lekki, ale na pewno będzie dobry. Podpinka, tak, podpinka jest ważna, bez tego ja bym się już nie wybierał na nockę. Karimata, owszem, byłaby przynajmniej połowę lżejsza, bo ta podpinka waży pięćset pięćdziesiąt gramów, ale komfort jest zupełnie inny, bo w nocy lubi sobie ta karimata spod nas, wiecie, gdzieś wyjechać, coś takiego, ale o tym też, jak zrobić taki budżetowy zestaw do spania, zrobię osobny film. Czekam jeszcze na kilka rzeczy. No i jeszcze tarp, tarp, o którym też nie chcę Wam za dużo mówić. W zestawie z tarpem mam y, zawiesia i odciągi od Tiger Wooda. Naprawdę wygodna sprawa, polecam serdecznie. Dwa śledzie piranowe o długości dziewiętnastu centymetrów. Mam nadzieję, już niebawem ruszy się temat zrobienia ich trochę lżejszych, ale nadal przystępnych cenowo, więc jeśli potrzebujecie lekkich śledzi, lekkich szpilek namiotowych, to nas śledźcie. O, taki żart mi wyszedł. Ale tak, te dwie rzeczy są ważne. Jedno rozwieszamy o drzewo, dwa inne rozwieszamy o glebę. No i tarpik. Tarpik moim zdaniem fajne są te tarpiki ze sreberkiem, bo one dużo, dużo, dużo lepiej hamują nam światło słoneczne, więc jak wstajemy rano, to dłużej mamy takie zacienienie. Wydaje mi się, że te srebrne tarpiki to jest na lato, na słoneczne dni naprawdę fajna opcja. No i rzeczy, które dorzuciłem do zestawu dziś, żeby był komplet, komplet, żebyście mi nie mogli zarzucić, że nie mam wszystkiego. Skarpeciuchy. Skarpety, które zrobiła mi moja żona z wełny, nie pamiętam teraz, albo to jest jakiś meryno z alpaka, albo jakieś inne takie egzotyczne stworzenie. Niemniej jednak bardzo, ale to bardzo ważne dla mnie, żeby się wyspać w jakiejkolwiek outdoorowej sytuacji, czy to jest namiot, czy to jest właśnie hamak. Muszę mieć ciepło w stopy. Jak nie mam ciepło w stopy, to się budzę co chwilę i budzę się tak wkurzony, że nie mogę zasnąć i potem jestem niewypoczęty. Skarpety to jest prosty sposób, żeby sobie z tym poradzić, plus takie wełniane ważą mało, a działają naprawdę zajebiście.
No i czapeczka, czapeczka w tym wypadku jakaś tania z działu myśliwskiego w sklepie, którego nazwa zaczyna się na D, a kończy na Decathlon. W tym wypadku jest to czapeczka, którą bardzo, ale to bardzo lubię. Z jednej strony jest taka pomarańczowa, więc jej nie zgubię, ale gdybym jednak szedł wśród ludzi i nie chciałbym wyglądać jak pajac, mogę sobie ją wywinąć i w drugą stronę jest zielona. Czapeczka jest ważna, bo przez głowę również spierdziela nam dużo ciepła, plus jest to element ciała naszego, którego no, nie schowamy do śpiwora. Nawet w mumii, jak spałem, to zakładałem czapeczkę i było mi znacznie bardziej komfortowo. I czapeczkę warto mieć również w lato. W przeciwieństwie do całej reszty sprzętu i czapę, i skarpetki można w tym momencie sobie zdjąć, więc to też nie jest tak, że jesteśmy do tego przywiązani. No i w sumie to tyle, nie ma tutaj już nic więcej. Tak montuję ten odcinek i powiem Wam, zapomniałem o dwóch rzeczach. Po pierwsze zapomniałem o moskitierze, w sensie wspomnieć o moskitierze, dlaczego nie ma jej w zestawie. Nie ma jej w zestawie, bo by ważyła <laughs> za dużo. Mam tutaj zewnętrzną moskitierę, taką uniwersalną z Tigerwooda. Tutaj mam dla porównania już też przygotowanego niedźwiedzia X L z moskitierą. O tym zrobię osobny odcinek, pokażę Wam, jak te dwa rozwiązania działają i będziecie mogli wtedy stwierdzić, która opcja jest lepsza, czy lepiej mieć dołączoną moskitierę, czy też moskitierę już połączoną z Waszym hamakiem. A druga rzecz, o której zapomniałem, to żeby podawać Wam wagi wszystkiego po kolei jak leci, ale dołączyłem napisy, więc wszystko powinno być już jasne. To ja montuję dalej, a Wy sobie oglądajcie. Jeszcze jeden element, który mógłby pomóc tutaj komfortowo spędzić noc, to jest na pewno jakaś poduszka. Są różne dmuchane poduszki, ale niekoniecznie chce mi się wydawać na nie pieniądze. Myślę, że po prostu podłożę sobie pod łeb jakiś plecak czy coś takiego, zwinięte ubrania. Wiele razy tak spałem i było ok. Niemniej jednak mam jeszcze jakiś tam ultralekki pomysł i na to, ale nie miałem jeszcze czasu się tym zająć. Więc w sumie tak, jak widzicie, jestem w stanie to wszystko skompresować w dziesięć litrów, czyli nie jest najgorzej. Myślę, że gdybym wymienił te podpinki, co okaże się w ostatniej chwili, jak będę szedł na nockę, to jestem w stanie tutaj jeszcze spokojnie z dwa litry oszczędzić może, a dwa litry w plecaku, który mam, który ma dwadzieścia siedem litrów, to jest jednak dość sporo. Zastanawiam się jeszcze nad tym, czy w danej chwili, a wszystko będzie zależało od prognozy pogody, zabierać tarpa, czy też nie.
Bo widzicie, tarp to jest coś takiego, czego tak naprawdę w nocy, jeśli nie pada, to nie potrzebujemy. W sensie ja mam takie doświadczenia, spałem nawet w hamaku raz, jak lekko kropiło i jak widzicie przeżyłem. Nie było jakoś turbo fajnie, jak obudził mnie trochę ten deszcz, ale byłem w stanie się zawinąć i spać dalej. To nie był naprawdę jakiś wielki deszcz, taki letni kapuśniaczek, który szybko przeszedł. Więc nawet jakby mnie złapało coś takiego, to w wodoodpornym topkilcie i z czapką na głowie myślę, żebym to jakoś przebolał. A w tym momencie obcięcie trzystu gramów z zestawu, który waży dwa kilogramy w sumie, to jest sporo. To jest w tym momencie ile? piętnaście procent? piętnaście procent to jest dużo, umówmy się. W tej wadze jesteśmy w stanie zmieścić trzy kuchenki small i zapas paliwa, trzysta mililitrów wody, czyli na jedną herbatę. To jest dużo, także do przemyślenia. Tak sobie myślę też, że tarp z tych wszystkich elementów, które tutaj mam, będzie najłatwiej mi odchudzić, bo wystarczy, że zastosuję tam inny materiał. I to jest coś, nad czym muszę pomyśleć, ale na razie nie chce mi się wydawać <laughs> pieniędzy na jakiś odjechany materiał, zanim nie sprawdziłem tego kształtu, który wymyśliłem. Więc y, tak, dobra, y, tyle. To byłby głupi filmik, gdybym teraz tego nie rozwiesił, więc to dla Was rozwieszę. I co? Będziemy się podsumowywać, a ja w praktyce ten zestaw wykorzystam w którymś z kolejnych filmów, w którym zabiorę Was na nockę do lasu. Dobra, rozwieszam to. Jeszcze jedna ważna rzecz, w hamaku zamiast karabinków, tutaj linek, elementów mam miękkie szekle. Możecie je kupić w piran kropka p l, dam link poniżej. Komplet dwóch waży siedem gramów. Ok, kamera padła mi gdzieś na etapie rozwieszania tarpa. On jest najbardziej fikuśny tutaj. Niestety muszę coś wymyśleć, bo nie do końca działa tak, jakbym sobie tego życzył, jeśli chodzi o właśnie takie rozwieszanie się między dwoma w miarę blisko będącymi drzewami. I tak jak tutaj popatrzycie, na przykład przez to Nie ustawiłem tych linek tutaj, że tak to powiem, równolegle i linki od hamaka i kawałek hamaka nie jest dobrze przykryty przez tarpa i z jednej, i z drugiej strony. Tak być nie, nie może, generalnie te linki powinny być równolegle. Wydaje mi się, że w ogóle rozkładanie całego tego zestawu trwało u mnie długo, ale nie mam za bardzo też jeszcze do, co do tego wprawy. Tak to wygląda w środku, już tu się kładłem i powiem Wam szczerze, że jest tak gorąco, że się czuję, jakbym był w saunie. E, wiadomo, że e, docelowo tutaj będę pewnie trochę bardziej rozebrany do spania w tym top kilcie, ale i tak e, zdecydowanie jak na warunki letnie jest to trochę przesadzone, <laughs> jeśli chodzi o e, izolację cieplną. E, czuć też, że ten underquilt działa tak jak trzeba. No i w sumie to tyle, <laughs> taki zestaw. Czekam na opisy waszych zestawów, co zabieracie, bez czego sobie nie wyobrażacie życia. Niektórzy ludzie takie zestawy hamakowe mają naprawdę dobrze obcykane. No, ja zobaczę, jak zadziała ten i będziemy w razie potrzeby coś tutaj wymieniali. Tak jak to sobie teraz rozwiesiłem, to wiem, że do zmiany są taśmy, bo są trochę za krótkie i przez to też nie jestem w stanie rozwiesić się przy e, trochę bardziej oddalonych drzewach. A jednak dla tego tarpa e, byłoby lepiej, gdybyśmy tu mieli jeszcze dosłownie, nie wiem, z pół metra, może nawet mniej. I to tyle. Jak tylko będę mógł się wybrać do lasu, to się wybiorę i na pewno zobaczycie to w którymś z kolejnych odcinków. Teraz tradycyjnie zaproszę Was na piran kropka p l, do opisu pod tym filmem i do zostawiania komentarzy. Trzymajcie się, hej!